Cześć kochani, witajcie na afirmacji dzisiejszej. Proszę, żebyś teraz wybrał, żebyś teraz wybrała jedną spośród tych dwóch talii kart, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. To może być pierwsza talia, to może być oczywiście druga talia. I proszę, żebyś teraz napisał, żebyś teraz napisała w komentarzu, która talia dzisiaj leci do Ciebie. Czy pierwsza, czy może ta druga. A ja następnie przeczytam dla Ciebie taką afirmację, taką inspirację, czym się kierować dzisiaj. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś pierwszą afirmację, to brzmi ona w następujący sposób. Słucham swojej intuicji. Potrafię odróżnić głos umysłu od głosu swojej wewnętrznej prawdy. Piękna, prawda? Wspaniała jest ta inspiracja. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę drugą talię, no to dla Ciebie afirmacja na dzisiaj jest właśnie taka. Duch obfitości przepływa przeze mnie ze swobodą. Moje życie jest święte. Tak, również piękna i wspaniała jest ta afirmacja, ta tak zwana złota myśl. Pięknie dziękuję za dzisiaj. Było mi bardzo miło się z Wami zobaczyć. Widzimy się, kochani, jutro. Tymczasem życzę Ci pięknego dnia. Pa, pa!